Rocznicę wybuchu II wojny światowej mieszkańcy Wąpierska i okolic uczcili premierą filmu historycznego, w którym swoimi wspomnieniami z czasów wojny dzielą się mieszkańcy Wąpierska i Kotów. Realizacją filmu zajął się portal Moje Działdowo, a jego pomysłodawcą była Zuzanna Cybulska.
Żeby uczcić to wydarzenie, nakręciliśmy film Wasze wspomnienia, nasza tożsamość. Pomysłodawcą, co prawda byłam ja, ale wykonawcą pan Marcin Ostrowski.
Wydarzenie to spowodowało, że sala wypełniona była po brzegi. Trwa remont drogi Dłutowo-Straszewy. W ramach przebudowy do 2020 roku powstanie prawie 3-kilometrowy odcinek drogi asfaltowej wraz z chodnikami, łączący ze sobą dwie gminy, dwa powiaty i dwa województwa.
Można powiedzieć, to tak naprawdę spełnienie obietnicy burmistrza Macieja Sitarka, obietnicy przedwyborczej składanej mieszkańcom 3 km drogi, która ułatwi ludziom dojazd do pracy, dojazd do Żuromina, dojazd do Lidzbarka, która wpłynie także na wizerunek miejscowości.
Aktualnie prace wciąż trwają, a droga jest częściowo zablokowana. Działka przy ulicy Zieluńskiej, dawniej kojarząca się mieszkańcom Lidzbarka jako nieutwardzony, wyboisty plac, całkowicie zmieniła swoje oblicze. Dziś jest nie tylko wizytówką miasta z ekologicznym podświetleniem napisu Lidzbark, ale i zbawieniem dla kierowców, dla których stworzono tam dodatkowe miejsca parkingowe.
Na dzień dzisiejszy mamy tu piękny skwerek, który daje możliwość odpoczynku. Mamy również tu parking, a zarazem jest to taka nasza wizytówka Lidzbarka.
Inwestycję zrealizowała firma Kamex za niemal 120 tysięcy złotych. W środę 25 września w Urzędzie Wojewódzkim miało miejsce uroczyste podpisanie umów na realizację inwestycji z Funduszu Dróg Samorządowych. W imieniu miasta i gminy Lidzbark umowę z wojewodą Arturem Chojeckim podpisał burmistrz Maciej Sitarek oraz skarbnik Gabriela Sadowska.
Udało nam się pozyskać 1 450 000 złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Dzięki temu wybudujemy w ciągu najbliższych 12 miesięcy trzy ważne arterie drogowe. Będzie to przebudowa ulicy Przemysłowej, Poświętnej, ulicy Targowej, część ulicy Dworcowej, także budowa ostatniej nieutwardzonej drogi w Lidzbarku, czyli ulicy Wiejskiej wraz z chodnikami, a także dywanik asfaltowy do ostatniej miejscowości w naszej gminie, która nie ma do tej pory drogi utwardzonej. Jest to odcinek drogowy pomiędzy Nickiem a Biernatami.
W sumie na drogi w powiecie działdowskim nasze lokalne samorządy pozyskały 7 367 000 złotych. Ze środków pozyskanych przez powiat powstanie także droga Lidzbark-Bryńsk.